Cześć, nazywam się Fabian. Rzuciłem etat, aby zająć się podróżowaniem. Witam z Seulu. Dzisiaj wyjątkowo bez śniadania, bo i dajemy się na ulicę Insadong, która słynie z, z fajnego street foodu, więc tam po prostu zjem śniadanie, a póki co wchodzę do metra. Tak jak podejrzewaliśmy, to jest po prostu night market z jedzeniem, więc <laughs> o poranku jest zamknięty, także udaję się do świątyni, a po prostu tutaj będzie trzeba wrócić wieczorem. Aczkolwiek Insadong troszeczkę w ciągu dnia też e, tętni życiem. Jest tu całkiem sporo ludzi, jak na miejsce turystyczne, które e, rozkwita wieczorem, ale w tej części takiej bardziej sklepowej, nie jedzeniowej, więc tak czy inaczej będzie trzeba wrócić na jedzenie. A tak to tylko się przejść, żeby zwiedzić i ewentualnie porobić jakieś fajne foty. Dasungu te same ró- różowe pluszaki, co wczoraj przy Muzeum Designu, a tutaj ten misiek taki też znany z Tajlandii.
My life be like, yeah.
Spacerując przy galerii, poczułem zapach świeżych wypieków i dotarłem do źródła. To są te takie cegiełki, pachną niesamowicie, a sam zapach niósł się na około dziesięć metrów, może więcej. Po prostu po nosie żeśmy próbowali dojść do tego, gdzie to jest, bo po prostu ona jest mocno schowana. Na końcu ulicy znajduje się galeria handlowa pełna jedzenia. Na parterze są desery, a na drugim piętrze jest, są restauracje. Wybraliśmy sobie taką fajną restaurację. Od razu podali nam kimchi i rzepę. To moje danie, ale co jest ciekawe, ciekawe są tutaj e, menu, że tu się wybiera, e, klika się, o, a co jest? O, klika się, potwierdza się, a na końcu tu niżej kładzie się kartę. I w ten sposób normalnie zapłaciliśmy za jedzenie przed, przed dostaniem jedzenia, mimo że taka restauracja trochę fancy, bo nawet mają o wieszaki na, na ubrania, w sensie na kurtki. Jedzonko było mega pyszne, bardzo sycące, bardzo fajny smak, taki trochę słonawy, jakby troszeczkę na bazie tego e, sosu sojowego, ale to nie było jakoś tam mocno wyczuwalne. No a na mnie zaskoczyło to <laughs> przede wszystkim, że to nie był ryż, tylko, tylko makaron i to nie były nudle, tylko takie no jak nie wiem, spaghetti w Polsce, tak? Pierwsze muzeum na naszej dzisiejszej trasie. Muzeum e, koreańskiej muzyki folkowej. W ogóle jak się tutaj wejdzie, tak czuć taki e, chyba kadzidełko i to drewno tutaj dookoła. Nie wiem, czy używałem jakiegoś spryskiwacza, ale, ale wygląda na to, jakby to było po prostu tak fajnie klimatycznie zrobione. Tu można posłuchać muzyki.
To jest ichniejsza muzyka lokalna, taka troszeczkę inna niż się spodziewałem. Pora wejść na główną wystawę. To jest e, chyba nie tylko o samej muzyce koreańskiej, ale też i o, generalnie o całej wsi. Tak to jakoś mi wygląda. W bardzo fajny sposób przeznaczo-, prze-, przekazali Muzeum Muzyki, bo się tak zastanawiałem troszeczkę, jak to będzie wyglądało, ale wychodzi na to, że całkiem fajnie im to wyszło. Całkiem przyjemnie się to ogląda, tak chodzi od tego, tej słuchawki do słuchawki. Natomiast no tutaj no nie, no nie słychać, <laughs> jak przystaję słuchawkę do mikrofonu, natomiast same te, ta muzyka w ogóle totalnie nie jest mój klimat. A mimo wszystko jakby tak brnę dalej, tak. O, tu włączyłem z głośnika. Możecie troszeczkę posłuchać. No to jest mniej więcej to samo jest na ka-, prawie w każdym, tylko w różnym stylu. A na drugim poziomie jest taki klimatyczny pokój z wielkim ekranem i muzyką i mega wygodnymi fotelami, o takimi. Można spokojnie tutaj kontemplować, cały dzień spędzić, na przykład drzemając, patrząc sobie na ekran. Dobra, lecimy dalej zwiedzać. To w-, tego w ogóle nie było w planie, no po prostu kolejna przypadkowa rzecz, która była na, e, która była po drodze, więc pora ruszać dalej. Ale ciekawa sytuacja, jak wychodziłem, przed chwilą jak do was gadałem, to później babeczka mnie zapytała, czy ją nagrywam. Ja mówię, że nie, że nagrywałem siebie, ona, że ona nie chce być w internecie. No to pokazałem jej to nagranie właśnie, że szedłem i, i siebie pokazywałem, a nie ją. Także no w Korei dość ciekawe podejście ludzi do prywatności, dość mocne. W drodze do świątyni natknęliśmy się na bardzo s-, taki klimatyczny park. Tutaj starsi ludzie siedzą, grają na, e, harfie. Nie harfie, nie wiem jak się nazywa. Napiszę w opisie. O, i tu od razu pomnik, jest to pomnik patrioty Wulnan Lee Sang Ye. Nie to, żebym wiedział, po prostu czytałem z tabliczki. Ciekawostką, którą tutaj powiedziała nam przewodniczka, że w Korei bardzo często maluje się budynki w trzy kolory. Jest to kolor czarny, zielony i czerwony. Czarny jest to po prostu zwykły kolor, zielony jest od natury, a czerwony jest od drzew. Tutaj jest e, Organizacja budynków, gdzie król, królowa i goście przygotowywali się do głównych ceremonii. W środku one zazwyczaj są puste i zawierają małe ilości mebli, bo tak naprawdę po prostu tam ludzie odpoczywali, przygotowali się i szli dalej. Kiedy planujesz wielomiesięczną podróż, nie umkniesz takich, że tak powiem, małym wpadkom. No, specjalnie żeśmy przyjechali po to, żeby ten budynek zobaczyć. Dość długo jechaliśmy i jeszcze dłużej żeśmy szli. Okazało się, że budynek jest w renowacji. Ostatni obiekt w tym parku, który jest do zwiedzenia. Ciężko mi powiedzieć, co to jest. To jest kultura w Korei. Tu takie są kotki. Pani bawi się z dzieckiem, a tutaj pan po prostu podjechał, zatrzymał się, abyśmy mogli spokojnie zrobić zdjęcie i teraz pewnie od razu odjedzie. O, dokładnie tak. To jest kultura. W Polsce by strąbił i, i jeszcze nawyzywał. Pora na właściwy park. Mam nadzieję, że tym razem już bez przewodnika. Ta góra tam w tle robi mega efekt i mega widok. Właśnie wchodzę do Changdeokgung Palace. Jest to druga atrakcja na dzisiaj. Dużo ludzi chodzi w takich odświętnych strojach tu właśnie. O, można je zobaczyć. Zastanawiam się, czy to są pracownicy, czy nie, ale nie wyglądają, jakby byli pracownikami, tylko jakby mieli jakiś obrzęd. Wchodzę do głównej części pałacu i zwróćcie uwagę, że też praktycznie cała kolorystyka to jest czerwień, zieleń i czerń. No tu jest troszeczkę tych w kolorze żółtym, ale to raczej wyjątek niż reguła, bo wystarczy się gdziekolwiek nie obejrzeć, to albo czerwień, albo czerń, albo zieleń. Wygląda, jakby to były ich narodowe stroje i tutaj przyjechali całą rodzinę na sesję, bo tak to wygląda. Wcześniej były też panie, co by pasowało w pryzmat całej rodziny. Dobra, zapytałem tych obcokrajowców, o co chodzi z tymi strojami. Po prostu je można wypożyczyć i chodząc w tradycyjnych koreańskich strojach po atrakcjach nie trzeba płacić biletów. No więc to jest to jakaś oszczędność, pod warunkiem, że wynajem tego stroju no jest nic, tak, jest tańsze niż bilety. Natomiast no zdjęcia zdecydowanie fajniej wyglądają niż w jakichś tam kurtkach i golfach. W drodze następnej atrakcji, jakiej jest wioska, zdecydowałem się zatrzymać na, na kawę i ciastko. O, w moim przypadku herbatę i ciastko. No, herbatka była mega sztosik, natomiast ciastko totalnie nie warte swojej ceny, no ale wyglądało ładnie. Było trochę słodkie, więc jest energia, można, można zwiedzać. Jesteśmy na następnej atrakcji, Bukchon Canal. To jest taka mała wioska w Seulu, gdzie są domy o niskiej zabudowie, takie bardzo e, zabytkowe.
My life be like,
O, i właśnie dla takich klimatycznych uliczek tutaj to myśmy przyszli. O, tu akurat jest po schodach sklep z pamiątkami. Sometimes you win, sometimes you lose. No, czasami się wygrywasz, czasami się uczysz. No, ciekawe hasło. I zobaczmy, co jest w środku. Perfumeria. Wow. Ale tu mega ładnie pachnie. <laughs> Na Instagramie ta ulica jest piękna i pusta. Chciało być zdrowo photoshopowane, bo tu nie ma opcji, żeby tu było pusto. Same tłumy. Wszyscy patrzą przed siebie, nikt nie spojrzy w górę, a gdy popatrzymy w górę, takie widoki nas czekają. Zrobiła się nam golden hour, czyli najlepsza pora w ciągu dnia na robienie fotek. Wyjdziemy do takiego jednego fajnego parku z jeziorkiem na środku. Przed wejściem do tego parku, ja nie wiem, co tu się wydarzyło, ale no... <laughs> No nie wiem, jak to skomentować po prostu. To jeziorko jest chyba tam, właśnie poszedł komunikat, że muzeum zostanie zamknięte w ciągu trzydziestu minut, więc idę tylko do części bezpłatnej, o tutaj pod ten budynek, który już z daleka był mega widoczny. Jest fajnie, ale zwróćcie uwagę, że znowu są te same kolory, tak? Czyli czerwień, zieleń i czarny. To, co ta przewodniczka powiedziała, no miała <laughs> ręce i nogi, no bo teraz jak ona na to zwróciła uwagę, to ja tak patrzę i zazwyczaj są te kolory. O, tutaj jeszcze gdzieś tam na tym samym budynku, bo już nie mówię tam o murach obok, jest jeszcze, jest jeszcze kawałek białego, no ale to jest tylko jakieś tam wypustki. A główna część nadal jest zielono, czerwono, czarna. A teraz wchodzimy do domu ufundowanego przez jednego z bogatych ludzi, który ma, pokazuje tradycyjne koreańskie mieszkanie dla ludzi ze średnim wykształceniem i ze średnimi przychodami. Tak ono mniej więcej wyglądało kiedyś. A. Mhm. E, tak, chińskie znaki zodiaku. Widziałem podobne w świątyni w Hongkongu. Stąd mi się od razu skojarzyło. Oj, drzewo zasłoniło, a to nic nie szkodzi. Och. Ale nie, nie powiem, które jest. To jest może o prosiak tutaj po prawej. Tam coś, co wygląda jak pies, dalej jak kura, małpka. No, jednak trochę tych poza. O, tu jest ko koza.
Wracając z ostatniej atrakcji, idąc na jedzenie, taka klimatyczna uliczka od góry, bo od dołu widzę, że jeszcze jest zamknięte, więc się nie da zejść. Na Insadong znajduje się sklep, wszystko po dwa i pół tysiąca wonów i Maciek poszedł szukać, e, poszedł szukać magnesów, a ja po prostu pomyślałem, że wam nagram i wam pokażę. O, proszę, o, torba lepsza niż Dior. <laughs> No takie tam popierdółki po dwa i pół tysiąca wszystko. Literki. Tu dla pań opaski. Proszę. I wszystko dwa i pół tysiąca, czyli po siedem i pół złotego. Teraz jakby udajemy się na kolację i potem pewnie jeszcze coś porobimy i będziemy kończyć dzień. W drodze na kolację wziąłem egg bread, to jest ciasto drożdżowe z jajkiem. Kosztuje takie coś dwa tysiące tych wongów ichniejszych, to jest jakieś sześć złotych. No, bardzo smaczne i bardzo słodkie. Słońce już chyli się ku zachodowi. My trafiliśmy na dzielnicę wieżowców. I to naprawdę fajnie, fajnie w tej chwili w tym świetle wszystko wygląda.
My life be like, ooh, ah, yeah.
I jak mówiłem, tak wró-, wróciliśmy dzisiaj na kolację z pustymi brzuszkami. Będziemy tu coś szukać, jeść, to też pokażę, co zamówiliśmy, ile kosztowało. Ja sobie zamówiłem pierożki, podobno bardzo lokalne, z kimchi i z kurczakiem. No i co, pierożki bardzo dobre, bardzo pikantne, tylko mało. A po kolacji na deser churros Oreo. Skoro doszedłeś do tego momentu, to sądzę, że film ci się podobał, także zostaw mi łapkę w górę, jak ci się podobał. Jak nie, no to w dół. A, ja, a jak tak sobie, to w bok, tam jest taki guzik subskrybuj i dzwoneczek, aby nie przegapić moich kolejnych filmów. Dla mnie to aura iście zimowa. Kurczę, trzy lata nie miałem takiej temperatury, jak jest teraz w Seulu. To jest takie, powiedzmy, późny listopad w Polsce. Zostaw mi tam komentarz, jak ci się ta seria podoba, jak ci się podoba ten film, co byś tam zmienił, a może jakieś jedzonko, które ci tam przypadło do, do gustu, to daj mi znać, które. No i dobra, pojedli, popili na street foodzie, teraz już do pokoju, wyspać się i rano wcześnie wstać i zwiedzać dalej. Piona!